Do szlifowania narożników wewnętrznych używam sobie szpacheleczki, gąbki trapezowej, no i oczywiście jakaś lampeczka, najlepiej bezprzewodowa. Ogólnie te narożniki już wyglądają bardzo dobrze, ale w pierwszym podejściu, ewentualnie jak są jakieś małe strupki, no to sobie zdrapuję je szpachelką. Następnie chwytam za oświetlenie i ważne jest dla mnie, aby ta gąbka była świeża, a mianowicie ten rant, który się znajduje tutaj. Robię to w taki sposób, że dociskam do narożnika, drugą część odchylam właśnie, żeby w czasie szlifowania nie powstała mi tutaj sznyta. No i naprawdę wystarczy kilka prostych ruchów i jest to szlifnięte. Generalnie też zawsze zaczynam szlifować od dołu, dlatego że jakbym zaczął od góry, no to ten pył cały czas by mi opadał na później szlifowaną powierzchnię. Tak to nie mam tego problemu, nic ewentualnie mi tutaj nie zasłania. I zrobione.